Myślę, że osoby pracujące razem z nami, wolontariusze, ale też osoby, które są bardzo mocno zaangażowane właśnie w pracę teatru, mogą potwierdzić, że tak naprawdę wszystkimi naszymi działaniami dzielimy się nie tylko ze sobą nawzajem, ale też z lokalną społecznością.
To jest dla nas szalenie ważne, że zapraszamy całe rodziny i w tym czasie, kiedy mama, tata albo mama i tata jadą, to chcemy, żeby dzieciaki w różnych kategoriach wiekowych startowały i to takie wszystkie. Rowerki biegowe, no to nasze oczko w głowie i będziemy ten Goleniów Kids rozwijać w następnych edycjach.
To wielkie wyróżnienie móc odebrać tak wspaniałą nagrodę, ale oczywiście jest to przede wszystkim nagroda dla organizacji pozarządowych działających na terenie gminy Goleniów. Organizacje pozarządowe, tak jak i samorząd, zakorzenione są i działają lokalnie, więc to naturalne, że jesteśmy naturalnymi partnerami, bo działamy na rzecz tych samych mieszkańców. W naszej gminie jest ponad 80 organizacji pozarządowych i bez ich pomocy samorząd nie mógłby sprawnie funkcjonować.
Ja bardzo się cieszę, że właśnie te organizacje pozarządowe, które dzisiaj nagradzaliśmy, czy współpracę z którymi dzisiaj nagradzaliśmy, to jest już taki trwały element naszego, powiedziałbym, pejzażu zachodniopomorskiego czy zachodniopomorskiej społeczności. Dzięki nim realizujemy wiele bardzo, bardzo ważnych wyzwań społecznych.